Elo, elo, mam na imię Kuba, jestem narkomanem, lekomanem, alkoholikiem oraz jedzenioholikiem. Przeczytam Ci teraz swoją ostatnią pracę, którą napisałem na odwyku. W teorii mam zadane jeszcze dwie prace dodatkowe, o które poprosiłem. Możliwe, że je sobie napiszę w domu, nie wiem, czy będę je dogrywał, czy nie. Ale to jest ostatnia praca, którą zdążyłem przeczytać, przedstawić przy terapeutach oraz przy innych pacjentach. Tą pracą są moje kompulsje, zachowania, myśli i substancje. Opisz swój cykl nałogowy. Mam nadzieję, że się doczytam, bo właśnie miejsca w zeszycie nie brakło i musiałem drobnym druczkiem co każdą linijkę pisać, co każdą kratkę. To będzie ciężej, ale dobra, lecimy. Mogę policzyć na palcach jednej ręki sytuacje, w których byłem w stanie powstrzymać się od kompulsywnego objadania się podczas marihuanowej gastrofazy. Mimo tego, zawsze wmawiałem sobie, że zapalę i wykorzystam ten zmieniony stan na robienie czegoś kreatywnego. Kiedy jestem już pod wpływem, mój proces myślowy zmienia się całkowicie. Mówię sobie wtedy, że mam teraz znacznie większe doznania smakowe, więc muszę się nażreć, bo szybko nie będzie takiej okazji. Wmawiam to sobie nawet, gdy mam duży zapas tej używki i wiem, że będę palił prawie codziennie. Zaczynam od zjedzenia czegoś zdrowego i wytrawnego, aby słodki smak nie pociągnął mnie zbyt bardzo. Gdy zjadam naraz 7 do 10 tysięcy kalorii, wszystko traci swój smak. Mam wrażenie, że wpycham w siebie tekturę, a mimo tego nie mogę przestać jeść. To właśnie w takich momentach postanawiam wziąć się za słodycze, bo są one w stanie przełamać moje wyczerpane kubki smakowe. Jem wtedy kolejne kilka tysięcy kalorii, czując do siebie wstręt, odrazę i obrzydzenie. Brzuch boli mnie już do tego stopnia, że kilka razy podczas jednej uczty muszę się położyć, aby wszystko się przetrawiło i ułożyło w jelitach, robiąc miejsce na resztę jedzenia. Leżąc, odczuwam zjazd dopaminowy i niesamowite wyrzuty sumienia. Te uczucia są dla mnie tak bolesne, że chcę od nich automatycznie uciec jedzeniem. Próbuję się wtedy powstrzymać myślami w stylu: człowieku, ogarnij się. Im wcześniej przestaniesz, tym mniej będziesz żałował. Przecież to już nie ma smaku, a ty dalej jesz. Wtedy jednak pojawia się we mnie myśl będąca kontrargumentem. Zjaraj się jeszcze bardziej, dzięki czemu znowu wszystko będzie lepiej smakować. Jest to kłamstwo, bo w takim przejedzonym stanie nie dam rady zjarać się bardziej, niezależnie od tego, ile wypalę. Wiem to, lecz wypieram to z pamięci, aby dać sobie przyzwolenie do kontynuowania nałogu. W pewnym momencie postanawiam wyjść na spacer, aby trochę rozchodzić to, co zrobiłem. Ledwo jestem w stanie się poruszać, jednak dziwnym trafem zawsze wybieram trasę, w której mijam kilka sklepów. Wchodzę do każdego z nich, czując ekscytację, gdy tylko znajdę się na dziale ze słodyczami. Gdy mam pieniądze, wydaję kilkaset złotych na przysmaki. Wychodząc ze sklepu, czuję takie wyrzuty sumienia za wydane pieniądze, że zjadam wszystko, zanim dojdę do domu. Gdy nie mam pieniędzy, okradam sklep ze słodyczy i znów czuję wyrzuty sumienia, które od razu zajadam.
Po powrocie do domu daję sobie nagrodę w postaci posiłku za aktywność fizyczną. Gdy czuję, że wybuchnę z przejedzenia, idę do łazienki, aby wymusić wymioty. Zazwyczaj mi się to nie udaje, jednak gdy się uda, od razu idę do lodówki, aby coś zjeść, bo przecież zwolniło mi się miejsce. Gdy robi się późna godzina, nie jestem w stanie pójść spać, bo wiem, że oznacza to przerwanie mojego ciągu jedzeniowego i zmierzenie się z konsekwencjami. Zazwyczaj w takich momentach nie idę spać przez 2 doby, aż w końcu moje ciało się poddaje i usypiam. Budzę się po 2-3 godzinach, bo moje uzależnienie wie, że mogę wtedy coś jeszcze w siebie wcisnąć. Idę coś zjeść, kładę się, usypiam, wstaję, idę coś zjeść, wymiotuję, idę coś zjeść, usypiam, wstaję po 2 godzinach, jem, usypiam i tak w kółko. To wtedy pojawiają się myśli samobójcze i totalne obrzydzenie do siebie. <clears throat> Następnego dnia czuję prawdziwą rozpacz. Wypijam ogromną ilość kofeiny, aby wykorzystać energię z jedzenia na ekstremalną ilość sportu i spalanie jak największej ilości kalorii. Biegam, robię sprinty, spacery i ciągle się wiercę. Gdy tylko popatrzę na siebie w lustrze, dostaję prawdziwej depresji. Wmawiam sobie, że nie będę jadł nic przez kilka dni. Kiedy jednak wykonam tak dużą ilość aktywności fizycznej, odczuwam ssanie w żołądku, które jest spadkiem glukozy w organizmie. Wkręcam sobie, że jest to głód, aby dać sobie przyzwolenie do kolejnej sesji obżarstwa. Postanawiam wtedy pójść jeszcze na siłownię, na której spędzam 2 godziny, aby chwilowo stłumić mój apetyt. W mojej głowie pojawia się myśl w stylu: skoro zjadłem aż tyle kalorii, muszę je wykorzystać również na zbudowanie mięśni, bo kiedyś schudnę i sobie za to podziękuję. Przed wejściem na siłownię postanawiam się znów zjarać, aby mieć lepsze czucie mięśniowe i ciekawszy trening. Na treningu nie czuję głodu i myślę, że kompulsja się skończyła. Gdy wracam do domu, mówię sobie, że skoro mam teraz gastrofazę i wykonany trening, jest to idealna okazja na nagrodzenie się jedzeniem. Zaczynam kolejny ciąg jedzeniowy i odczuwam straszne wyrzuty sumienia przez to, że nie dotrzymałem swojego słowa. Daję sobie wtedy wymówkę, że przecież hormony głodu i nasycenia regulują się dopiero, gdy 2 dni z rzędu będę na nadwyżce kalorycznej. Wypieram z głowy myśl, że ilość jedzenia, którą spożyłem, będzie się trawić przez kilka dni, więc nie muszę więcej jeść. W nocy znów nie mogę spać, więc wypijam kolejną kawę i idę biegać. Po bieganiu cały cykl się powtarza. Niedobór snu się kumuluje, a za tym samym idzie gorszy stan psychiczny i mniejsza kontrola popędów. Powtarzałem ten cykl tyle razy, że zacząłem mieć gastrofazę na trzeźwo. Wyrobiłem sobie taką tolerancję na jedzenie, że codziennie zjadam 7 do 10 tysięcy kalorii i jestem zmuszony uprawiać jeszcze większą ilość sportu, aby nie przytyć do niebotycznych rozmiarów. To dzieje się praktycznie codziennie. Kiedy przytyję zbyt bardzo, tracę nadzieję i rzucam się na ciąg narkotykowy, aby schudnąć kilka kilo. Gdy trzeźwieję, rzucam się na ciąg jedzeniowy, aby poprawić samopoczucie.
Zaczynam znów uprawiać ekstremalne ilości aktywności fizycznej, aby jak najszybciej wrócić do normalnego stanu. Psychika mi się poprawia, lecz nawyki żywieniowe się pogarszają. Tyję do takiego stopnia, że myślę o tym, iż naćpałem się na marne. Użalam się nad sobą i zaczynam znów ćpać, aby uciec od tych uczuć. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że raz utracona samokontrola już nigdy nie wróci. W moim przypadku odnosi się to nie tylko do narkotyków, lecz również do jedzenia. Gdy jem posiłek, nigdy nie czuję satysfakcji. Jestem osobą, która zawsze pragnie więcej i nie potrafi docenić tego, co już ma. Z tego powodu tak bardzo ciągnie mnie do stymulantów. Tłumią one chwilowo moje niedoskonałości i można je ciągle dorzucać. Prędzej czy później nadchodzi zjazd, a ja staram się go ukoić wszystkim, co popadnie. Wmawiam sobie, że gdy się zjaram, mój stan będzie lżejszy i przyjemniejszy. W praktyce, pod wpływem marihuany mam wytężone zmysły i silniejsze emocje. Wpadam wtedy w depresję, ataki paniki i ciągle wspominam o mojej byłej. Te uczucia są tak okropne, że szukam od razu czegoś, co może je stłumić. Alkoholu, jedzenia, leków bądź narkotyków. Pijąc alkohol na zjeździe, tłumię większość negatywnych uczuć. Alkohol wyłącza mi również racjonalne myślenie, przez co podejmuję bardzo głupie decyzje związane z dalszą autodestrukcją. Nic nie ratuje mnie w stanie zjazdu bardziej niż leki z grupy benzodiazepin lub pregabalina. Cały smutek wtedy znika. Odczuwam jedynie brak motywacji. Problem z alkoholem, benzo czy pregabaliną jest taki, że wpływają one na GABA. Wyłączając te wszystkie złe emocje związane z zażyciem narkotyków, nie mogę zapamiętać swojej lekcji mówiącej o tym, że nie było warto. Im więcej biorę leków, tym większe mam stany lękowe na trzeźwo. Przez rozchwiane stany emocjonalne dużo częściej otwieram sobie furtkę do następnego nawrotu. Im więcej ćpam, tym bardziej się staczam i użalam nad sobą. Widzę same konsekwencje zażywania, a zażywanie jest jedynym, co pozwala mi uciec od tych konsekwencji. Zaczynam się wtedy izolować. Samotność jest kolejnym czynnikiem, przez który ćpam. Uzależnienie to jeden wielki paradoks, prowadzący do powolnej śmierci. No, także przeczytane wszystkie moje prace z odwyku. Nie wiem, jak się tego słuchało, nie wiem, czy to się dobrze oglądało w ogóle, bo szczerze mówiąc czuję, że będzie troszeczkę brakować takiej charyzmy, gestykulacji i w ogóle i w ogóle. No ale co, no chciałem się podzielić tym, co działo się w mojej przeszłości, jak doszło do mojego odwyku. I w następnej kolejności, w następnym odcinku zajmiemy się już moim ukochanym dzienniczkiem uczuć, a w zasadzie dwoma dziennikami, bo <laughs> odpalił mi się taki kronikarz, że cały czas tam pisałem, dużo więcej czasu przeznaczałem na pisanie w dzienniku niż na pisanie tych prac. Co mogło być błędem, ale z drugiej strony mam wrażenie, że ten dziennik uczuć nauczył mnie znacznie więcej niż samo pisanie tych prac, bo tak strasznie zwiększyła mi się samoświadomość, tyle o sobie zrozumiałem i jakby Takimi dwoma najważniejszymi lekcjami z tego odwyku to jest to, że po pierwsze właśnie ta samokontrola nigdy nie wraca. Zawsze osobom uzależnionym wydaje się, że jeżeli brali jakąś określoną ilość przed swoją stopką, powiedzmy, nie wiem, latali przez 3 dni na jakichś stymulantach, brali, nie wiem, 10 G'sa przez te 3 dni, to jeżeli zrobią sobie jakąś abstynencję, powiedzmy, trwającą 2-3 lata, nie będą nic brali, no to przecież tolerancja się wyzerowała, co nie? Teraz mogę sobie brać mniejsze ilości. Ni chuja. Przez ten czas ta tolerancja, może nie fizyczna, ale taka psychiczna, właśnie to bardziej chodzi o samokontrolę, a nie o tolerancję. Ta samokontrola nigdy nie wraca i zawsze jak masz nawrót, to będziesz wracał dokładnie do tych samych dawek co wcześniej. I często nawet możesz wziąć wtedy jeszcze więcej, bo jeszcze twój umysł będzie ci dał takie wymówki, że musisz sobie odrobić ten stracony czas i przez to lecisz w takie potężne ciągi, potężne ilości, wydajesz całą masę pieniędzy i twój mózg się rozpierdala do granic możliwości. Więc to jest jedna najważniejsza lekcja z odwyku, a druga to to właśnie, co wyszło z tej mojej przedostatniej pracy o tym, jakie myśli, zachowania, uczucia próbuję stłumić zażywaniem. To to, że całe moje uzależnienie, wszystkie w zasadzie moje uzależnienia biorą się z tego niskiego poczucia własnej wartości, z tego zamiłowania do dobrego wyglądu, do chudej sylwetki. I jeżeli chciałbym w ogóle jakkolwiek z tego wyjść, jeżeli chciałbym, aby to poszło w dobrą stronę, muszę coś zrobić, żeby nie skupiać się aż tak bardzo na wyglądzie. Bo w mojej głowie pojawia się zawsze taka myśl, że jestem teraz nieszczęśliwy, bo jestem tłusty. A jeżeli schudnę, to w końcu moje samopoczucie się poprawi. Ale nic bardziej mylnego. Tak naprawdę chodzi o to, że ja muszę się teraz skupić na zwiększeniu własnej wartości, poczucia własnej wartości, ale niezależnego od mojego wyglądu. Bo z wyglądem jest trochę jak z celem życiowym. Zawsze ci się wydaje, że masz jakiś cel życiowy i jeżeli go osiągniesz, to wtedy w końcu będziesz szczęśliwy. A w praktyce, kiedy ten cel osiągasz, chuj się zmienia. Na przykład, nie wiem, jestem biedny, przez to jestem nieszczęśliwy, a jeżeli będę miał kaskę, no to będę szczęśliwy. Po czym nagle stajesz się milionerem i okazuje się, że dalej jesteś nieszczęśliwy, nic się nie zmieniło. No to ja mam tak z sylwetką. Zawsze sobie wkręcam, że jestem tłusty, więc jestem nieszczęśliwy, a jeżeli schudnę, będę w końcu szczęśliwy. Gdzie w praktyce, jak chudnę, mam jeszcze większe choroby psychiczne, jeszcze gorszy humor, jeszcze mniejszy poziom energii, nic mi się nie chce i w zasadzie w moim życiu nie zmienia się nic. Może się sobie bardziej podobam, ale to na nic nie wpływa. Staję się wtedy jeszcze większym egoistą. I ja muszę naprawdę zadbać o swoje poczucie własnej wartości, niezależnie od tego wyglądu. Muszę pokochać to, kim aktualnie jestem. Tylko że co z tego, że to wiem, skoro ja nie potrafię wyzbyć się tej ideologii skupiania się aż tak bardzo na wyglądzie.
Nie wiem w końcu, czy jestem narcyzem, czy nie, bo jeden terapeuta, jak mu powiedziałem swoje historię, powiedział, że ni chuja nie jestem narcyzem, zbyt bardzo dbam o innych, zwracam uwagę na innych, a drugi właśnie powiedział, po przeczytaniu tej mojej pracy przedostatniej, o której przed chwilą mówiłem, powiedział, że słychać w tym rys narcystyczny. Więc nie wiem, zdania są podzielone. Daj znać, czy Ci się podobało, bo od tego zależy, czy te dwie prace, które sobie dodatkowo napiszę w domu, czy będę je przedstawiał przed kamerą, czy nie. Jeżeli tak, to jak najbardziej. Ucz się, wykorzystuj to, czerp z tego radość. Na razie.